Czcigodni księża profesorowie, drodzy moi studenci. Na święta Bożego Narodzenia od swoich znajomych dostałem obraz, akwarelę, która przedstawia dwie łódki zacumowane przy brzegu. Nawet się ucieszyłem, bo pomyślałem sobie, to symbol trochę dla księdza, łódka, która czeka na to, żeby wypłynął rybak na połów. Ale po świętach przeszła mi ta radość i tak sobie pomyślałem, czy ta łódka jest do tego, żeby wypłynąć, czy nie. I ten obraz, który wisi na głównej w mojej ścianie w pokoju, inspiruje mnie do takich myśli, że właściwie łódką to powinienem być ja, w którą zasiada Chrystus i płynie, by łowić innych. I ta inspiracja idzie tak daleko, że sobie pomyślałem, że właściwie papieski Wydział Teologiczny powinien być taką fabryką produkującą łódki dla Jezusa. Przychodzicie tutaj na rok, na 6 i próbujemy zrobić ludzi, którzy mają coś o Bogu mówić. Jest tak myślę, że papieski wydział mógłby być takim portem, w którym są zacumowane, przygotowane łodzi do tego, żeby łodzie, które są gotowe, by Jezus w nie mógł wsiąść i płynąć, głosić swoją dobrą nowinę. I oczywiście powstaje pytanie, czy te łódki dają taką sposobność, żeby Jezus do nich wsiadł. Co jest takim pierwszym warunkiem do tego, żeby łódka była gotowa i do której Jezus się nie będzie bał wsiąść? I pierwszą taką rzeczą myślę, że jest ogromna taka życzliwość wobec Boga i bliskość Boga. Bliskość naszego serca do Boga. Ja kiedyś wam to części studentom mówiłem, 2 lata temu byłem zaproszony do swojej rodziny przez mojego chrześniaka do ochrzczenia mu dziecka.
No i oczywiście ceremonia chrztu się odbyła w kościele i później przyjechaliśmy do domu, obiad świąteczny, wszyscy się najedli, stękają, rozmawiają. I ja znudzony już trochę tym posiedzeniem przy stole, tak podszedłem do tego maleństwa leżącego w łóżku i zacząłem tak teologicznie, jak wuj, profesor powinien z nim rozmawiać. Coś zagaduję i oczywiście trudność kontaktu była z mojej strony. Ale w pewnym momencie chrześniak podszedł do tego łóżeczka, wziął to małe dziecko i mówi tak, niech go sobie wujek weźmie tak na ręce. I ja zdębiałem, bo ja nigdy w ogóle dzieci takich małych nie trzymałem w ręku. Nie wiem, czy to mi się wymknie, czy to w ogóle człowiek, trudno się to jakoś ogarnąć. I w pewnym momencie mówię, nie, nie, to ty trzymaj, nie? Ja będę do niego mówił. A on tak wprost mówi tak, wuju, no to wujo się nie bał ochrzcić dziecka, teraz się wujo boi wziąć dziecka na rękę. No i ja tak wprost zawstydzony mówię, no to daj. I z takim, jak to wziąć? W pewnym momencie przycisnąłem tak do siebie. No i tak myślę, że odetchnęliśmy on i ja, że się nic nie stało. Ale po chwili czuję, jak bije to małe serduszko. I tak trzymałem go tak przez jakiś moment i poczułem takie bliskość bicia serca małego dziecka. I wieczorem wracam do Warszawy. I tak sobie myślę, codziennie odprawiam mszę świętą. Czy ja czuję bicie serca Jezusa? Czy ja mam taką bliskość, czy ja w ogóle wyczuwam, że bije Jego serce? I to spotkanie z tym maleństwem nie dawało mi spokoju. Później pomyślałem sobie w ten sposób, że łatwiej jest trzymać Jezusa na dystans. Zakonsekruję hostię, odmówię modlitwy, później idę do swoich zajęć i wieczorem znowu brewiarz odmówię. I to mi pozwala trzymać Boga na dystans. I to sprawia, że ja właściwie jestem łódką, która jest zacumowana w porcie, ale Jezus do niej tak naprawdę boi się wsiąść, bo chłód z tej łódki bije. Mówię wam to dlatego, że możecie być wykształconymi teologami, możecie być przygotowanymi wolontariuszami, czy też do rad duszpasterskich, czy nowej ewangelizacji, czy do duszpasterstwa rodzin. Na płaszczyźnie głowy wszystko wiemy. I może być łódka zacumowana przez 60 lat nieużywana. Teraz tak, Jezus się nie boi wejść do kogoś, kto jest mu serdeczny, bliski. I myślę, że każdy z nas ma chyba jakiś problem z taką bliskością z Jezusem, bo łatwiej jest zagadać do dziecka, ale wziąć go na rękę, no to znaczy, że się trzeba nim zaopiekować. I teraz przychodzimy na mszę świętą, bierzemy Jezusa w Komunii Świętej do naszego serca i co? Opiekujemy się Nim?
Czy przyjmiemy i robimy swoje? Robić swoje, a zaopiekować się Jezusem to są dwie różne sprawy. I dlatego jeśli wam dzisiaj mówię o porcie, w którym są zacumowane łodzie, a port nazywa się Papieski Wydział Teologiczny, to chciałbym, żebyście spróbowali coś zrobić swoją wiedzą, żeby ta wiedza przełożyła się na serdeczność wobec Boga, osobistą więź z Bogiem, kontakt z Bogiem, tak żebyście potrafili zaopiekować się Jezusem, którego przyjmujecie w Komunii Świętej. I wtedy płyniecie. Jak płyniecie? Tam, gdzie Jezus ci każe. Siada do twojej łodzi, jaką jesteś ty, i łódka idzie, płynie w jedną, w drugą stronę. Nie tam, gdzie ty chcesz, ale tam, gdzie cię Jezus prosi. I teraz tak, żeby wiedzieć, gdzie Jezus prosi, żeby wiedzieć, żeby to rozumieć, trzeba mieć bliskość, trzeba go czuć. I teolog, który wie, a nie kocha, nie jest teologiem. Jest wyuczonym technologiem. To jest spora różnica. I dlatego też więź osobista z Bogiem jest podstawą do tego, żeby pozwolić Bogu robić coś z naszym życiem, żeby tą łódką mógł pokierować. W jakie przestrzenie przypuszczamy, że Bóg chciałby, żebyście wypłynęli z Nim, w jakie przestrzenie oceanu, którym jest współczesny świat? Pierwszą sprawą to jest rodzina. Większość z was, ludzi świeckich, ale i też ich młodych ludzi, ma swoje rodziny i niektóre są dobre, szczęśliwe, a czasem i nie jest tak wszystko dobrze poukładane. Teraz jak płynąć na taki ocean, na takie przestrzenie wód, gdzie w rodzinie jest nie najlepiej, i teraz wpłynąć z łagodnością Boga na przestrzenie, które są niebezpieczne. Jedna z dziewcząt, która kończyła maturę, mówi do mnie tak. Mój ojciec to właściwie to jest człowiekiem, który przychodzi do domu z pracy, siada przed telewizorem, otwiera puszkę z piwem i najlepiej jak jest mecz. Wtedy mamy w domu spokój, siada, popija, idzie później spać. I kiedyś się poskarżyłam jakiemuś księdzu na spowiedzi i ksiądz mi doradził, żebym coś z tym zrobiła, żebym go tak nie zostawiała samego z tym piwem. On prawie ze mną nigdy nie rozmawiał, a we mnie jako dziewczynie dorastającej była taka potrzeba ojcowskiego słowa, ojcowskiej miłości, po prostu człowieka bliskiego.
I wymyśliła sobie w ten sposób, że jak rozpoczynał się mecz, ona przychodziła i siadała, on po jednej stronie ławy, ona po drugiej, on sobie pił piwo, a ona tak siedziała i patrzyła na mecz. I pierwszy mecz ojciec się nic nie odzywał, no przyszła, no to już trudno. I tak po drugim chyba meczu do niej mówi tak: Dorota, od kiedy się sportem interesujesz? A ona mówi, ja się nie interesuję sportem. No to po co tu siedzisz? No po to, żeby tak pobyć z tobą, bo ty nigdy nie masz dla mnie czasu. Ojciec nic nie powiedział. Skończył się mecz, rozeszli się i kilka dni po on puka do jej pokoju i mówi tak: Dorota, masz czas? Byśmy pogadali. Rozumiecie, jak łagodnie wpłynąć na niebezpieczne fale oceanu? Przecież można wejść do pokoju i wziąć telewizor i trzepnąć im i powiedzieć: ojciec, koniec tego. Albo wychodzisz z domu i zostawiasz matkę i mnie w spokoju, albo będziemy inaczej żyć. Można i tak. Tylko są huragany, które znoszą również łódki. I teraz wpłynąć z taką miłością, żeby mógł Jezus powiedzieć do drugiego serca coś, wymaga mądrości i roztropności. I po to jest wiedza, żeby zdobywać cnoty, które pomagają mądrze żyć. I po to studiujecie teologię, żeby umieć kochać i nie tylko tak, że ja kocham obojętnie, czy ktoś chce, czy nie, tylko żeby umieć mądrze kochać. Kochać każdy chce. A niektórzy mówią tak, przestań mnie kochać, bo ta miłość mnie już wychodzi bokiem. I teraz być taką łódką, która wpływa z łagodnością Boga w takie przestrzenie i do takich ludzi, gdzie Bóg chce. Rozumiecie, jak potrzebna jest taka bliskość, żeby czuć serce maleńkiego dziecka Jezusa, który jest niewidoczny, niewidzialny, ale realnie obecny? Wielu z was może mieć takie poczucie, a co ja potrafię? Ja też jestem taką łódką przeciekającą. Właściwie zostałem niedawno zasmołowany od spodu, żeby nie przeciekać, ale gdzie się nie wyruszę, to woda się dostaje. Słabi jesteśmy. Bo jesteście małżeństwami, które się przygotowują do towarzyszenia innym małżeństwom, a możecie powiedzieć tak, moja łódka rodzinna cieknie. I właściwie dobrze, że jesteśmy zacumowani tak blisko, to się nie zatopimy. Jak pomagać innym, kiedy człowiek jest słaby? Ludzie, szczególnie młodzi, są bardzo uwrażliwieni na autentyzm. Nie na doskonałość, na autentyzm. Ksiądz biskup Dajczak ma w swojej diecezji taki zwyczaj, że młodzi ludzie, którzy są przygotowani do bierzmowania, Mają takie nabożeństwo przed bierzmowaniem, gdzie rodzice zakładają im krzyż na szyję jako znak przekazania wiary. Jest specjalne nabożeństwo, błogosławienie tych krzyży i później jest tak, że każda rodzina, mama, ojciec i rodzeństwo podchodzą do kogoś, kto ma być bierzmowany i zakładają krzyż. Jeden z tych chłopców miał takie doświadczenie, które opowiada. A mianowicie stą w kościele, tak ustawieni rządkiem i podchodzi do niego matka, ojciec i ma młodszą siostrę. I ojciec z tym krzyżem podchodzi, zaczerwienił się i w pewnym momencie tak szybko mu to założył, ścisnął go tak za rękę i odszedł, bo nie wiadomo, czy wstyd, czy coś przeżywał, po prostu nie bardzo chciał, żeby to dłużej trwało. No, odbył się obrzęd, wrócili do domu. I ten chłopak do bierzmowania szedł jak to chłopak, no Boże drogi, też świętym nie był, czasem chodził do kościoła, czasem nie, no ale jak już to bierzmowanie, no to trudno. I po kilku dniach od tego wydarzenia, po bierzmowaniu, wieczorem puka ojciec do drzwi swojego syna i mówi tak: słuchaj, chciałem z tobą porozmawiać. Stanął tak przed nim i mówi: wiesz co, jak ci zakładałem krzyż jako znak przekazania wiary, to ja ci wiary nie przekazałem. Bo wiesz, że ja sam mam problem z wiarą i z Bogiem też, no i najlepszy dla was nie byłem. I dzisiaj wracam od spowiedzi. I wtedy przekazałem ci krzyż, a dzisiaj przyszłem ci przekazać wiarę. Uściskał chłopaka i wyszedł ze łzami w oczach. I ten chłopak mówi tak: pękło coś we mnie. Wobec Ojca i wobec Boga. Słaby słabego poniósł. Autentyzmem umocnił to, co jeszcze było piękne. Słaba łódka wypływa na głęboki ocean, szerokie horyzonty z lękiem. Z lękiem, ale autentycznie płynie. Tak kocham Boga, więc tak płynę. Taką jestem łódką, do takiej siadaj, Jezu. Chcę Ci cały służyć i rób ze mną, co chcesz. Życzę więc każdemu z was, żebyście nie byli łódką, która jest zacumowana w kościele.
Bo w Kościele potrzeba takich łodzi, do której wsiada Jezus i płynie daleko. Takie przestrzenie, o których my nie marzymy i sobie nie śnimy. I życzę wam takiej odwagi dzielenia się swoją wiarą z innymi, nie dlatego, że inni wiary nie mają, dlatego, że i wy ją macie, a kto ją ma, ten się chce dzielić. Bo ewangelizacja polega nie na tym, że my idziemy do środowiska, które nie wierzy. Ewangelizacja polega na tym, że ja mam dobrą nowinę i się chcę nią podzielić. Kto się nie dzieli, jest zacumowaną łodzią. A papieska uczelnia jest fabryką, portem, która produkuje łódki. Dlatego też, gdyby ktoś chciał posłużyć Jezusowi, niech wie, że taka uczelnia przygotowuje łodzie dla Jezusa.